Witam Was dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. W dniu, kiedy to nagrywam, mój syn Cezary kończył właśnie jedenaście lat.
Pozdrawiam widzów.
No i właśnie, jesteśmy w Wąbrzeźnie i słuchajcie, sprawa jest taka, że chciałem wjechać na plażę, ale tam wszystko rozkopane, jeden wielki plac budowy, a więc co? Pogmeramy dzisiaj z Cezarkiem, porzucamy magnesem neodymowym i nakręcimy jakiś fajny odcinek, mam nadzieję, z tego. Zobaczcie, dzisiaj mam taki cwancyk. Tutaj jest sprzęt Cezarego. O, zerknijcie. Taki profesjonal. Razem z liną, tam jest magnesik. Także walizeczka po elektronarzędziach się przydała. Tu mam od kolegi Markusa takie ustrojstwo. Zerkajcie, o co tu chodzi. Stryk, stryk i mogę sobie wozić złom, bo to jest na kółeczkach. W końcu nie będę musiał dźwigać. Tymczasem niech to posłuży za transporter dla mojego W K Z. Opa. I nic. Bierzemy walizeczkę. Proszę, Cezary, twój sprzęt. Chodź, Czaruś, trzymaj.
Dobra.
O, Czarek zabiera swój sprzęt, ja swój i lecimy wyciągać złom z Wąbrzeźna. No my z Czarkiem już na brzegu, ale powiem wam, że już teraz wiem, dlaczego unikam magnesu neodymowego w lato. Wszystko tak pozarastało, że po prostu nie poznaję tych miejsc. Nie ma po prostu jak tutaj dojść. I dlatego właśnie... Opa! Dobra, zarzuciłem pierwszy raz dla Czarka. Ja zaraz zarzucam swój sprzęt. Tu Cezary już pomału zejdź sobie niżej i już możesz ściągać linę. Pomalutku, ok. Fajnie. A tatulek zarzuci swojego W K Z. Opa. Dobra, zobaczmy, co dzisiejszy dzień przyniesie. Mój pierwszy rzut przynosi kawałek siatki ogrodzeniowej, a Cezary wytarmosił, zobaczcie, takie tam drobiazgi, gwoździe, gwoździki, jakieś kapsle. Na razie bez rewelacji. Daleko w tle słyszę, jak się kłócą dwa koty, a ja coś tutaj chyba targam dla nas.
Ale chyba tylko mi się zdawało, bo widzę same drobne śmieci. No nie zapowiada się to dobrze. Koty się tam biją, wy tego niestety nie słyszycie. A ja wyciągam taki... Oho, słyszeliście te koty? <laughs> A ja taki pręcior tu wyciągam. Na razie drobiazgi wychodzą. Jezioro w cholerę zarośnięte i na zewnątrz, i dno całe, a ja targam taki drobiażdżyk. A Cezary tam walczy ze swoim magiem. Spójrzmy, czy coś mu tutaj wyjdzie. O, patrzcie. Czaro. Czaro wytargał puszkę po wędkarzu jakimś pseudo wędkarzu. Była puszka, a więc jest też i denko od innej puszki. Czarek oczywiście to wyciągnął na swojego maga. Lekko zmieniłem miejscówkę i już wpada taki fant. Słuchajcie, podpórka pod wędkę, tyle że złamana. Jak widzicie. Ktoś się pozbył. Jeden grosik i denko od słoika. Nie pierwsza w mojej karierze sytuacja, gdzie ciągam splątaną żyłkę. Ale czy coś będzie na jej końcu? Zobaczmy. Czyli jest to, co zazwyczaj. Na końcu żyłki jest jej początek. Oho, czuję pierwszy dzisiaj taki porządny opór. Cóż to będzie? Cóż to będzie? Patrzcie. Taka rurka idzie. No ładnie, ładnie. Kilka kilogramów złomu w takiej oto postaci. Chyba znów coś podjąłem z wody. Też swoje waży. I co to będzie? O, słuchajcie, no ciągnę znów. Tym razem jakąś taką solidną linę. O, fuck, patrzcie. Na tej linie przymocowany kawał złomu. Opłukamy to. Patrzcie, jest to kawał żeliwa. <laughs> Taka rura żeliwna. Nie wiem, ktoś sobie pułapkę zrobił. To mi wygląda jak pułapka na jakieś, nie wiem, węgorze czy coś w tym stylu. Zobaczcie. Rura żeliwna. Przymocowana solidna żyłka do tego. Jak Wąbrzeźno to Wąbrzeźno. Zobaczcie, co ja teraz targam. Co ja teraz targam. O! Nie wiem, czy wy to widzicie.
Czy wy tego nie widzicie? Patrzcie. <laughs> Tadam! Tego się nie spodziewałem. Rower. Funkelnówka. Prawie nieśmigany. Ja pierdzielę, zobaczcie, wszystko działa, przerzutki są. Pełen wypas. Także rowerek, pierwsza liga. Nawet łatwo poszło wyjąć go. Przy okazji zdobyczy w postaci rowera dorzucam taką blaszkę. Była tuż przy rowerze, zobaczcie. Pewnie ktoś zerwał ją na tym rowerze, podejrzewam. Kolejny, równie ciekawy fancik to taka multikarta, zobaczcie. Czyli takie wielonarzędzie, że tak powiem. Do odkręcania śrub różnej wielkości, nożyk, piłka i takie tam bzdety. Super. Przyda się. Tym razem taka dziecięca spineczka do włosów Hello Kitty. Druga dzisiaj blaszka wędkarska razem ze stalką. Taka mniejsza. Fancik bardzo cieszy. Sam sobie pod pomostem i wytargałem fajny duży haczyk razem z żyłką. I do tego taki gwóźdź, spójrzcie, słusznej wielkości. Czuję, że podnoszę z wody ciężar jakiś. No i mam, patrzcie. Taka laga. Pełny pręt, dosyć gruby. dwa trzy kilo wagi. Czekajcie na ten zestaw. Dwa grosze i kłódeczka wraz z kluczykiem. Taka sytuacja. G J M. Słuchajcie, mam ciężar na oko minimum pięć kilo, ale to trudno ocenić, bo holuję to dopiero. Okaże się, jak wyciągnę na brzeg. Ale waga słuszna jest. Fuh.
Opa! Cóż to jest? Ale pręta z wywija, zobaczcie. Normalnie po horyzont. Ulala. Jak ja go poskładam? Mam nadzieję, że się uda go jakoś skompresować. No, pięć kilo będzie spokojnie. Patrzcie przed siebie. Znów mam sytuację, gdzie pełno bąbli wychodzi z wody i coś ciężkiego. O fuck. Coś czuję, ale nie wiem, czy to wyjmę. Żebym tutaj nie stracił maga. No, powiem wam, poważna sprawa. Coś na dnie leży. Byłem na tamtym pomoście, teraz wszedłem na inny i spróbuję z tej strony podciągnąć. O fuck. Ale to waży. No i słuchajcie, wydarzyło się to, czego tak naprawdę nie lubię. Zaraz sobie założę gogle, skoczę do wody, a Cezary będzie mnie nagrywał. Mam nadzieję, że uda się odzyskać neodyma, a jak nie, no to trudno, go tutaj zostawię i kiedyś zorganizuję jakąś akcję, ale trzymajcie za mnie kciuki. Lecimy. No i po akcji okazało się, ale jaja, <laughs> okazało się, że nie trzeba nurkować, bo magnes był po prostu zaczepiony o taką linkę, wiecie. Zaczepił się o linkę i tylko go rozplątałem, nie nurkując, także super. Dzięki, Czaruś, za pomoc. A teraz pan idzie się relaksować. <laughs> Juhu. Ale super. O, ale relaks. Uh. O, coś pięknego. Patrzcie, nie muszę pływać. Pianka unosi mnie na wodzie. O, czuję się jak w niebie. Fajnie. Uhu. Wow.
O, zobaczcie, pierwszym fancikiem z plaży jest dziesięć groszy. I połazimy trochę po tej plaży, skoro już tu jesteśmy, żeby nie zmarnować dnia. Dobra, mam tutaj sygnał na dziesięć dwadzieścia groszy. I wytargałem dwadzieścia groszy. Tym razem sygnał dziesięciogroszowy, a jednak znów dwadzieścia groszy. Trochę się pomyliłem. Tuż obok leżało pięć groszy. Także mam już pięćdziesiąt pięć groszy z plaży. Spójrzcie, znów spoziera na mnie z piasku. Tym razem dziesięciogroszówka. Okolice ławeczek oddają kolejną dziesięciogroszówkę. W okolicy ławeczek bieda, na razie kolejne cztery grosze. To był sygnał pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt. Miałem nadzieję na pięć złotych. I jest pięć złotych. Super. To był taki dziwny sygnał. Jest taka gwiazdka, a do tego dwadzieścia groszy. Tuż obok wyłazi druga taka gwiazdka. Nie wiem, od czego to niby ma być. I już po chwili wyciągam kolejne dwa grosiki. Małe nominały coś tutaj wyłażą. W okolicy takiego stojaka na kajaki wychodzi trzydzieści jeden groszy. Same drobniaki. Tu już operator odpala koparkę, a ja odpalam dwadzieścia jeden groszy. Koparka z łoskotem odjechała do swoich zadań, a ja przytulam w tym czasie jednego grosza. Kolejna ławeczka przynosi cztery grosze. Kolejna maszyna odjeżdża do swoich zadań.
A ja znajduję kolejną monetę, tym razem pięćdziesięciogroszową. Mijam kolejne ławeczki. Tutaj wpada mi pięć monet. No i pojechał do boju. A mi wpada kawałek od zamka błyskawicznego. Przygarniam dwie ostatnie monetki dzisiaj z plaży. sześć groszy. Podsumowania nie będę robił. Było to, co widzieliście, jakieś siedem złotych z plaży. Przygoda, rowery, szmery, bajery, esy, floresy, majtki, magnesy. Widzieliście, musiałem nurkować znów. W sumie nie musiałem nurkować, ale było fajne. Dzień zaliczam do udanych. Tym razem już naprawdę kończę. Was zapraszam. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć!